Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jako że jest środa, to oczywiście z samego rana byłem na targu. Niedawno wróciłem, ale się oblekłem elegancko, kurteczkę sobie kupiłem roboczą, bo wszystkie stare kurtki już mi się rozleciały, się porwały, zamki poodpadały. No i już robiłem w tej, co i gdzieś tam do sklepu, do kościoła się jeździło, no to w kółko umorusany chodziłem. Musiałem sobie kupić jakąś roboczą, elegancka, cieplutka, tylko ja jestem trochę niewymiarowy. Żeby pasowała tutaj, żeby się zapiąć, to musi mieć trochę za długie rękawy, no ale trudno, co zrobić. I parę innych rzeczy jeszcze pokupowałem, dla każdego coś dobrego, trochę smakołyków dla zwierzaków i kupiłem sobie parasolkę w końcu, bo nie miałem. Jak trzy lata tu mieszkam, to nie miałem parasolki i mam taką elegancką za trzy dyszki i wziąłem taką, żeby od razu mogła, wiecie, za kociubę robić, bo lata lecą, lata lecą, nie wiadomo kiedy kociuba by się przydała, bardzo ładna. A ja nawet jej nie otwierałem, zobaczymy, czy ona działa. Półautomatyczna, coś pan mówił. O, bardzo automatyczna, elegancko. Widzisz, teraz w niedzielę, jak będzie padało, to sobie weźmiemy parasol i będziemy, o, tak mogli chodzić razem. Jakbyś nawet tak chodził, to by na ciebie nie padało. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz jak to złożyć? Też bardzo łatwo. Luks, na pewno się przyda kiedyś. Oby nie prędko, bo ja po deszczu to nie lubię chodzić. No to co? To najpierw zwierzakom dajemy smakołyki. Kupiłem też lampkę u królików, chcę zrobić oświetlenie i zamknięcie w końcu do silek zakupiłem. Także działamy. Oj, rękawiczki takie ocieplane na zimę. O, teraz to jest cieplutko. Tylko przypominaj Miedziu, żeby mnie chował do chałupy, nie zostawiał na tarasie, bo potem to jakby nie było ocieplane, to w środku są zimne, nim się ode mnie nagrzeją. Dla tej ekipy mam dzisiaj kapuchę, taką ładną główkę. Spróbujemy im tutaj na tego gwoździa nabić i powinno działać. Nie powinny sobie zrobić krzywdy i nie powinno im zlecieć. Dobra, szybciutko wymienię wodę, nie będę was tym zanudzał. Woda wymieniona, elegancko, aż perełka przyszła i się tutaj kręci. Oczywiście zaglądała do gołębi, ale tylko z dołu. Już dawno nie widziałem, żeby na górę tam właziła i bardzo dobrze. Nie ma co ich stresować, bo potem się boją wracać do budki. A tak naprawdę to perła chyba się troszkę spasła na zimę. Już nie daje rady tam wskoczyć. Też dobrze. Zbieraj, zbieraj. Na zimę zapasy, bo to kto wie, jaka zima będzie. O, tą kapuchę to gęsi bardzo lubią skubać. Buraka nie ruszają, bo pewnie nie mają za bardzo jak rozbić. Ale kapustę to chętnie. Balbin już tutaj szyją macha. Pewnie by chciał mnie uszczypnąć, ale od paru dni mu się nie zdarzyło. Trochę się hamuje. Leśne kurczaki jak przenikają przez ten płot. O, a ty co, się nie przyciskasz jeszcze chudszy? Też tam wchodzi, tylko coś się zestresował chyba. Nagrania. Jaki przez ten płot przechodzą, taki przez ten do lasu. Tak mają. Dobra, tutaj mam taki wichajster, który nabyłem dzisiaj też na targu. I spróbujemy im tu zrobić zamknięcie. Myślałem gdzieś tu, ale za duże to kupiłem. To nigdzie tu nie wchodzi, za to tutaj wchodzi idealnie. Jak się to dosunie, to się nam to tutaj przesunie.
O, i tak będzie elegancko zamknięte i nawet nie drgnie ten. No to co, przykręcam i powinno być gotowe. Już nie będzie trzeba tego kija podpierać. Zanim przykręcę, to perełkę wpuszczę, bo ona tak obwąchuje, te drzwi obwąchuje. Może coś się tam w tą łapkę złapało, co Perła? Czekaj, tylko się ze mną teraz nie mijaj. Kamerę złapię inaczej. Jakoś musimy dać radę, żeby się nie obalić z tej pięknej drabiny samorobionej. No lecisz? Możesz lecieć. No wchódź, wchódź. Wchódź tam, Perła. No. No leć. Zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy coś? Ta, mamy. Wszystko zjedzone, a nic nie złapane. Jak to jest możliwe? Jak one tu wchodzą i wychodzą? No tędy nie przechodzą chyba, co? Się nauczyły. A, patrzcie. Tu już jest rozmontowane. Dobra, muszę zabrać tą łapkę i tą jedną stronę zaklajstruję. No popsuła się i tu się już otwiera, albo to takie silne były, że to powyginały. No wszystko zjadły i sobie poszły. Perła, zrób tu porządek, bo znowu szedłem z paszczy, tylko latały po suficie w tej i nazad. Ty tutaj lepiej sobie posiedź. Posiedź, posiedź, przepędź te towarzystwo, bo spać nie daje. Ona już wyczuła. To już widać po jej ruchach ogona. O, to znaczy, że mysza tu była. Dobra, żywołapką to się zaraz zajmiemy. Trzeba tego wichajstra przykręcić. Wkręty są. Wkrętaczka jest. Okulary założone, żeby było elegancko. Na zamkniętym przykręcimy, to będzie dobrze. Coś mi rąk zaczęło brakować. Jak to tu? I zamknięcie eleganckie. Otwiera się, cyk, otwieramy, cyk, zamykamy. Żeby zamknąć, trzeba tutaj docisnąć i pięknie się trzyma. Nic nie drgnie. Tu na dole czy coś by odgięło? Wątpię. Ciężka sprawa. W razie czego to ten kij i tak można sobie tutaj przyłożyć, tak jak był. Tylko z tym kijem to się ba- bałem, że wiecie, on na przykład będzie latał, to to go obali, bo to tylko ruszy i leży. A tego to sobie przecież łapą nie otworzy. A dobrze, żeby im tam Edziu nie wlatywał do środka, bo po co je stresować? To jest wcale niepotrzebne. O, te leśne to zajadają kapuchę. Silki to nie wiedzą jeszcze, o co chodzi. Teraz zadanie u królików zamontować im oświetlenie. Taką lampkę dzisiaj nabyłem na targu. Chcę, żeby miały tutaj światło przed wejściem, że jak się przychodzi, to wiecie, coś widać to jedno, a dwa, że z chałupy widzę. W razie czego jakby coś tutaj przeszło, to będzie się zapalała lampka. Przy okazji niosę im trochę kapusty pekińskiej, a ten łobuz już po drodze urwał sobie ze dwa liście i pożar. Masz jeszcze kawałek i ci starczy, bo ja taką ładną łopatkę kupiłem dla ciebie. Też na targu, taka promocja była. Tam ciut ponad dyszkę za kilo. No to mu wziąłem.
A dla was dobra pekinka, żebyście miały co zajadać, głodomory, wy to wiecznie głodne jesteście, to zajadajcie. Na zimę budujcie tłuszcz, bo kto, kto wie, jaka zima będzie, nie wiadomo. Przytargałem sobie drabinę, żeby jakoś tam sięgnąć. Już przymierzyłem, będzie ciężko na styk. Zaraz zobaczymy, co mamy w tym zestawie za cztery dyszki. Oby to działało. Mam nadzieję. Dobra, lampka taka nawet sporawa. Tutaj mamy ten panelik i tu dużo różnych elementów. O, nawet pilot jest. Może się przyda. Zobaczymy. Te podstawki są. Zaraz to poprzymierzamy. Ciekawe, jaki jest długi ten kabel, ale wygląda na dosyć długi. To może mi sięgnie stamtąd, żeby był nad środkiem wejścia. Taki mam plan. Dobra, zmontowanie tego z podstawką to banalnie proste. Kabel wydaje się długi. To lecę na drabinę. Kamerę wam gdzieś tutaj postawię. O, to będzie, wiecie, widać jak zlecę z tej drabiny, bo tam ciężko sięgnąć, ale może się, może by się udało, żeby chociaż jednym przyłapać na początek wkręcikiem. Na wkręty to zrobię, bo oni tam takie kołki dali w zestawie, to do drewna to chyba lepiej tak. To jest bardzo niestabilnie, bo ta drabina wchodzi w ten. Wchodzi ten, w ten piach, się wbija i wcale to jest nie za dobrze. To ustawimy tak o do słońca, bo słońce z tej strony i akurat mi tu wejdzie na to. I się zaraz to wszystko podłączy, tylko w dziurę tam trafić. No to nie takie proste trafić tam w dziurę. One malutkie są, a wkręt, a wkręt spory i wtedy jest kłopot. O, ustawione do słońca. O, długi ten kabel fest. Tam się go podciągnie. Tylko teraz przełożymy sobie drabinkę i akurat tu nad wejściem będę miał światło, jak u ludzi. Tutaj zrobię tak, jak się powinno. Najpierw tą podstawkę i dopiero lampkę w to wtyknę. To powinno być wygodniej, tylko że dobrą stroną. O, świeci, elegancko działa, jak tu zasłoniłem. Odsłonię. No i bajka, o to mi chodziło. Jak będzie zupełnie ciemno, to z domu będzie widać, czy się tutaj nic nie kręci. Te lampki przenośne są dobrym rozwiązaniem. No nie ma sensu tu ciągnąć prądu, robić na stałe światło, a taka lampeczka tutaj sobie będzie zbierało promienie słoneczne nastawione w stronę słońca, którego oczywiście dzisiaj nie ma, jutro to w ogóle ma lać cały dzień. No ale jest, oświetlenie u królików gotowe. Nie wygląda źle. Zaraz zobaczymy tylko, czy mi nie haczy tam O kabel? Nie, luks się otwiera, się zamyka. Bajka. Dla ciebie też jest coś dobrego. Masz kostkę wołowinki, sobie pojedz. Jeszcze leśnym ptakom uzupełnić, bo to oczywiście jeden dzień i już mają pusto. I dla leśnych ptaków też mam smakołyka z targu przywiezionego. Zaraz im się tutaj zawiesi. A dla dzikich ptaków mamy taki bardzo ładny kawałek słoninki. Edziu, to dla ciebie za tłuste. Ja dla ciebie mam różne smakołyki, ale to za chwilę. Zaraz jakoś spróbujemy to tutaj nabić wkrętem. Gdzie to powiesić? Może o tak tutaj by było. Dobrze, wkrętaczka. Wkrętem się zaczepi i powinno się trzymać. O, zanim one to pędzlują, to minie. O, ładnie, ładnie to się prezentuje. Pyszna słoninka. Sikorki powinny se zajadać. Kawałek taki solidny. Aż ślinka mi cieknie. Ja to jestem mądry. Beczka już pełna, bo ostatnio sporo padało i chciałem sobie trochę odlać tej wody, żeby się miała gdzie zbierać, bo jutro znowu ma lać. I mnie beczka przeważyła i się wylało tutaj wszystko. Dobrze, że tutaj poszło, nie na budę, bo tutaj są jakieś rzeczy, co się zawsze mogą przydać, a poszło na pole. To niech sobie leci, to już wyleję to nawet do końca. Sobie pójdzie, zaraz się puści kaczki gęsi na zielonkę, to będą mieć radochy, a tutaj podstawimy tak, żeby woda leciała do środka. O, będzie, będzie leciało. No i dobra, niech się zbiera. Nowa deszczówka. I teraz jedno z ostatnich zadań na dzisiaj. W ramach akcji ogarniania podwórka trzeba wyrywać tą konstrukcję. O, no się wyrwie chyba razem z tym. Już ten pieniek tam zostanie. Konstrukcję na... Na co ona była? No na ognisko. Tak ją podniosę? A jak? O, o, i się odczepiło nawet. O, dobra, wylazło jakoś. Tylko jeszcze muszę ziemi ukopać te dziury, pozakopywać, bo znając życie, zaraz tam nogę wsadzę i sobie zrobię krzywdę. A tego byśmy chcieli uniknąć. Teraz ławka. Zamiast siłowni mam takie ćwiczenia. Dobrze na nogach się zaprzeć. Jo, jak wychodzi elegancko. No ja to robiłem, to przecież nie będzie się działo mocno. Mam nadzieję, bo jeszcze jeden pieniek na dzisiaj został ten. O, jak dobrze skręcone, samo odleciało. Hyc. I zanosimy pod płot. O, ciężkie to to jest.
Gotowe, słupki wykopane, ale z tym ostatnim to się naszarpałem trochę czasu. Ale się udało, on był mocno zakopany i szeroki był. No i teraz, żeby te dziury pozasypywać, tylko taczkę sobie przywiozę, kopię dalej piwnicę. Zobaczcie, jak mi ładnie idzie. Ile ja to kopię? Ze dwa miesiące, a już ukopałem z pięć centymetrów. Takim tempem to akurat ze dwa lata i będzie. No może trzy. To bierzemy się w końcu za kopanie, bo kiedy ja tu kopałem tą piwnicę, to już nawet nie pamiętam, trochę czasu minęło, ale jak pierwsza warstwa zdarta, to teraz idzie szybciutko. Dzisiaj to jedna taczka, aby tam te dziury zakopać i puszczamy kury na zielonkę, bo to już dawno, dawno ich pora, żeby sobie latały. Tu zaraz ciemno będzie. Dobra, zasypane te dziury. Noga nie powinna już wpaść, na styk starczyło ziemi. Chodź, Edziu. Obiad i kury puszczamy, bo to już godzinę temu one powinny latać. Teraz te dni króciutkie. Rano targ, tu się człowiek zakręci. Za godzinkę będzie ciemno. Obiad podany, no to puszczamy całą bandę. Niech sobie trochę polata. Dzisiaj to ma wyjątkowo mało czasu. Już się szarówka robi, ale coś tam sobie poskubią na pewno. Większość wyleciała jeszcze i sobie tam skubie, co im się uda. A ja się z wami jeszcze nie żegnam, bo przyjdziemy tutaj za godzinkę, góra półtora, jak się zrobi ciemno i zobaczymy, czy ta lampka w nocy daje radę i czy dobrze tam oświetla. Półtora godzinki minęło, ściemniło się elegancko, żadnych kur już tutaj nie widzę. Właśnie bramy przymknąłem. Chodź, sprawdź, czy żadna kurka nie została. On to znajdzie prędko, a my lecimy zobaczyć, czy wszyscy są w kurniku. Te towarzystwo to sporo dłużej, sporo dłużej się tutaj kręci po podwórku, nie zaganiam ich na siłę, no bo te dni są króciutkie. Jak widzą, no bo one nie mają przecież kurzej ślepoty. A gdzie kaczor? Może w środku jest? Tak, chyba jest. To się przestraszyłem. One zawsze wszystkie razem chodzą. A tu, a to tak, no kaczor za białą gąską, oczywiście. Wszyscy białoczub, malutka, bocianek, krzywulec. Wygląda, że wszyscy. Szara kurka z dzieciakiem, a dzieciak wyżej od nich. Wszyscy są, a tutaj stała ekipa, która śpi na tych drzwiach. Na zimę to się może tu zrobi, wiecie, folię, jak w zeszłym roku, żeby im nie wiało, no ale jeszcze nie ma takich mrozów. Także dobranoc, gasimy światło, jest już ciemno, a one jeszcze, no spokojnie, dwie trzy godzinki to sobie polatają jeszcze po dworze. Chodź zobaczymy, czy te światło przy królikach działa. Działa czy nie działa?
I chwila prawdy, jakaś lampka tutaj mryga. O, włącza się i świeci. Całkiem, całkiem ładnie. Udany zakup. Za cztery dyszki, kabel długi, łatwy montaż. O, króliki jeszcze sobie latają, niech sobie latają. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Zakupy udane, wszystko działa, wszystko sprawne i zamknięcie usilek. I tutaj światełko na pewno się przyda pod tym względem, że jakby coś mi się tu kręciło, to się zapali. Ja będę widział z domu przez okno, to szybko tutaj przylecę. No bo tak nieraz wiecie, on lata, gdzieś tu szczeka albo się położy na tarasie, to tu nie widzi, a jest jakiś hałas. To tak latałem tutaj z latarką, a teraz tu jak coś, jakiś ruch będzie, to się lampka włączy. Także ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć!